Dzień dobry wieczór wszystkim naraz i każdemu z osobna. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Ja jestem Grzesiek, nic się nie zmieniło, a dzisiaj ostatni, przynajmniej na jakiś czas, odcinek o grze Dark Souls od studia From Software. Jak już mówiłem w poprzednich odcinkach, dzisiaj uzupełnimy sobie serię o kilka kwestii, które zarówno w mojej i waszej opinii są ciekawe i które jednocześnie nie nadawałyby się na osobny odcinek. Żeby uchronić was przed ortograficznym linczem, postanowiłem nie wklejać zdjęć z komentarzami, ani nie podawać ników, no bo... no cóż, domyślcie się sami i zaczynamy. Zacznijmy od czegoś szybkiego i prostego, czyli na czym gram w Soulsy. Na chwilę obecną na pececie, dlatego też na materiałach od czasu do czasu widać, jak płynność gry szlag trafia, ponieważ mój stary piecyk nie jest zbyt potężny, ale w przyszłości planuję zaopatrzyć się w wersję Dark Souls Remastered na P S cztery. Pytanie numer dwa. Kim był Solaire z Astory? Pytanie, które zadaje sobie prawie każda osoba, która gra w Soulsy. Solaire z Astory to bardzo dobrze wyszkolony rycerz, który ma w pewnym sensie obsesję na punkcie słońca, ponieważ chęć, jak on sam mówi, odnalezienia własnego słońca sprawiła, że zdecydował się na zostanie nieumarłym, by wydłużyć sobie czas życia, co z kolei zwiększyło jego szanse na osiągnięcie celu. Ma to jednak swoje pozytywy, ponieważ w ciężkich, jakby nie patrzeć, czasach jego zamiłowanie do słońca sprawia, że nie popada on w depresję czy cokolwiek innego, tylko cały czas wypełnia swoją misję. Pewnie dla Japończyków jest to jakaś alegoria ciężkiej pracy i tak dalej. Poza tym Solaire jest mistrzem ciężkiej pracy, ponieważ opis jego zbroi brzmi następująco. Zbroja Solaira z Astory, rycerza słońca. Wspaniale wykonana, ale nie posiada żadnych specjalnych właściwości. Niesamowita sprawność Solaira musiała wziąć się z rygorystycznego wyszkolenia, gdyż jego wyposażenie nie posiada żadnych specjalnych właściwości. Wydaje mi się, że wyjaśniłem kwestię Solaira wystarczająco, więc przechodzimy do następnego pytania. Czy mógłbyś dokładniej opowiedzieć historię i symbolikę Pinwheela? Jest to trudne zadanie, ale zrobię co w mojej mocy. Muszę jednak podzielić moją odpowiedź na dwie części. Wersję oficjalną, czyli to, co możemy się dowiedzieć czytając na przykład opisy przedmiotów w grze, oraz wersję nieoficjalną, czyli w gruncie rzeczy teorie fanów, które łączą poszlaki w mniej lub bardziej złożoną historię. Oficjalnie nie wiemy o nim praktycznie nic, poza tym, że ukradł Gravelordowi Nito rytuał rozpalania, jest swojego rodzaju nekromantą i pracuje, a przynajmniej pracował nad czymś dużym. Fanowskie teorie mają jednak trochę więcej do zaoferowania. Po pierwsze maski. Pinwheel nosi trzy maski, maskę ojca, matki i dziecka, z czego tylko maska ojca ma oczy. A w historii istnieje pojęcie masek pośmiertnych, czyli między innymi odlewów, które składano do grobów i którym przypisywano magiczną siłę. Po drugie, w katakumbach możemy znaleźć pomieszczenie z delikatnie uchyloną trumną, w którym to pomieszczeniu znajduje się również rzeźba kobiety trzymającej dziecko na rękach.
Na razie nie znaczy to zupełnie nic, ale zaraz do tego wrócimy. Po trzecie, maska ojca u Pinwheela znajduje się najniżej i w gruncie rzeczy wygląda to trochę, jakby jedna osoba nosiła dwie dodatkowe na barana i każda z tych osób miała na sobie maskę i na koniec została narzucona na nie jakaś peleryna. Koniec końców powstała teoria, która mówi, że Pinwheel jest ojcem, który utracił żonę i dziecko i z tego powodu zaczął zgłębiać zaawansowaną nekromancję, żeby prędzej czy później móc wskrzesić swoją rodzinę. A w momencie, w którym go spotykamy, na razie jest na etapie wskrzeszania szkieletów. Tak to mniej więcej wygląda. Dalej pytanie o moje stanowisko w sprawie teorii mówiącej o tym, że Manus i Sprytny Karzeł to jedna i ta sama osoba. Dla niewtajemniczonych krąży po internecie teoria, która mówi, że Manus, ojciec otchłani, czyli ostatni boss z dodatku Artorias of the Abyss, będący kimś w rodzaju praczłowieka, to tak naprawdę Sprytny Karzeł, który na początku świata odnalazł mroczną duszę. Jeśli o mnie chodzi, to trudno mi jest jakkolwiek się do tego odnieść. Znacie to uczucie, kiedy nie umiecie za bardzo gotować i jecie jakąś potrawę i jesteście przekonani, że czegoś w niej brakuje, ale nie wiecie czego, bo nie umiecie gotować? Ja mam podobnie z tą teorią. Czegoś mi w niej brakuje, żeby stwierdzić, czy ma ona sens, czy też nie, bo jakby nie patrzeć, jest dużo powiązań między Manusem a Sprytnym Karłem, ale jednocześnie wydaje mi się, że dusza Manusa powinna w takim wypadku dodawać punkty człowieczeństwa, albo nie wiem. Potrzebowałbym trochę więcej informacji na ten temat. Może kiedyś twórcy podzielą się czymś, co raz na zawsze rozwiąże ten problem. Dalej mamy kwestię, o której sam chciałbym trochę powiedzieć, mianowicie kim jest Havel. Jest to całkiem silny przeciwnik, którego spotykamy w piwnicy wieży strażniczej w mieście Nieumarłych. Był on niegdyś biskupem, potem rycerzem i przyjacielem samego Gwyna. Prawdopodobnie to właśnie Gwyn zamknął Havela skałę w piwnicy wieży strażniczej. Możliwe, że dla jego dobra. Havel oczywiście prędzej czy później stał się pustym, chociaż kto wie, może Gwyn przeczuwał, że za niedługo Havel straci zmysły i zamknął go dla swojego własnego bezpieczeństwa. W gruncie rzeczy Havel nienawidził Sita Scalesa i ogólnie magii i te dwa fakty są jednymi z najważniejszych w jego historii. Istnieje bowiem teoria, która mówi, że po tym jak Sid otrzymał tytuł księcia, Havel postanowił go zabić. Jednak Sid wycwanił się i w Anor Londo ukrył zbroję jednego z ludzi Havela razem z okultystyczną pałką, czyli bronią będącą w stanie zabić bogów, i powiedział Gwynowi coś w stylu: ej ziomuś, ten twój kumpel Havel to chyba planuje zamach stanu, sam zobacz w Anor Londo. Nie żeby coś, ale tak tylko mówię. No i właśnie to sprawiło, że Gwyn umieścił Havela w piwnicy wieży strażniczej w mieście Nieumarłych. I ostatnie pytanie w tym materiale, czyli czy będzie więcej materiałów o tematyce soulsowej? I na to pytanie odpowiedź już mam i to od jakiegoś czasu, ale jest ona niejednoznaczna. Mianowicie aktualnie moje plany, jeżeli chodzi o nagrywki, wyglądają następująco. Kilku, kilkunastoodcinkowa seria o jakiejś grze, w tym wypadku Dark Souls, później dwa odcinki o potworach, seria o jakiejś mitologii, znowu dwa odcinki o potworach, następnie seria o jakimś uniwersum z książek lub filmów, dwa odcinki o potworach i znowu powrót do serii na temat gry.
I tak w kółko. Na fanpage'u znajdziecie mój plan na cały rok, a w gruncie rzeczy mam mniej więcej rozplanowane odcinki na najbliższe dwa i pół roku. Jak na razie Soulsów tam nie ma. Tak więc ciężko mi stwierdzić, czy coś się w przyszłości pojawi. Jeśli nie przestanę nagrywać, to prędzej czy później tak. I wydaje mi się, że tym tajemniczym, jak cała seria Dark Souls akcentem możemy zakończyć zarówno ten odcinek, jak i serię z pierwszych Soulsów na tym kanale. Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze. Na pytania, które pominąłem w odcinku, odpowiem po prostu w komentarzach i widzimy się w następnym odcinku. Za tydzień wrzucę prawdopodobnie dwa odcinki o potworach jednego dnia, żeby nadrobić zaległości. Będą to mantykory oraz gule, a później zaczynamy serię na temat mitologii nordyckiej. A do tego czasu trzymajcie się ciepło, no i cześć. Nie mam ciekawostki na koniec, bo cała ta seria była w gruncie rzeczy jedną wielką ciekawostką, ale mogę zaprosić was na fanpage'a, do którego link znajdziecie w opisie, chociaż pewnie prędzej czy później będę musiał założyć nowego fanpage'a i zrobić go porządnie od podstaw.